Szanowni Państwo, to najważniejszy moment ceremonii dożynkowej. To jest moment, kiedy przedstawiciele rolników, starości dożynkowi będą pokazywać Państwu i Panu Prezydentowi chleb z tegorocznych plonów. Przekażą go na ręce Pana Prezydenta z prośbą, aby ten sprawiedliwie podzielił go wśród mieszkańców naszego miasta. Bardzo proszę. Zapraszam do mikrofonu. Orkiestra Plania gra oczywiście Plon, niesiemy plon. Można powiedzieć, że pieśń ta jest takim hymnem dożynkowym, który nadaje powagi tej ceremonii, gdyż jest ona dla nas bardzo ważna. Wiemy, jak trudno czasami zebrać plony, żeby tym chlebem móc się potem podzielić z innymi. Na szczęście dzięki Panu Bogu i rolnikom udaje się to zrobić. I tak oto i w tym roku możemy ten piękny bochen chleba podzielić wśród mieszkańców Raciborza.
Przekazujemy ten chleb, dar ziemi, w ręce prezydenta, żeby go godnie i sprawiedliwie podzielił.
Przekazuję ten chleb mieszkańcom Raciborza i obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie.
Wielkie brawa, proszę Państwa. Panie Prezydencie, mikrofon należy do Pana. Słów kilka w podziękowaniach dla rolników z naszego regionu.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Raciborza, chciałbym Was przede wszystkim serdecznie przywitać na tych obchodach dożynkowych. Tym bardziej serdecznie, że jesteśmy w miejscu szczególnym, na dziedzińcu Zamku Piastowskiego. Przybyliśmy tutaj, by podziękować za plony, podziękować, dziękowaliśmy w kościele, teraz dziękujemy Matce Naturze, Matce Ziemi, naszej ziemi, ziemi raciborskiej, która ponownie obdarzyła nas obfitymi plonami.
Chciałbym podziękować wszystkim rolnikom, działkowcom, sadownikom, wszystkim tym, którzy pracują w szeroko rozumianym rolnictwie. To dzięki waszemu wielkiemu wysiłkowi mamy chleb, mamy chleb powszedni. Właśnie dzięki temu, że wy dbacie o tę naszą ziemię, uprawiacie ją i ona wydaje swój plon. Tak jak powiedziałem, przekazuję ten dożynkowy bochen chleba mieszkańcom Raciborza i obiecuję, że będę go dzielił sprawiedliwie. Dziękuję bardzo.
Pan prezydent miasta Raciborza Jacek Wojciechowicz, a teraz pana starostę dożynkowego prosimy o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Raciborza, goście i przyjaciele naszej ziemi, jest dla mnie ogromnym zaszczytem, że jako starosta dożynkowy dzielnicy Ostróg mogę dziś stanąć przed Państwem w tym wyjątkowym miejscu na dziedzińcu historycznego Zamku Piastowskiego, by wspólnie świętować Dożynki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dożynki to jedno z najpiękniejszych i najstarszych świąt w polskiej tradycji. Od wieków stanowią one czas dziękczynienia, przede wszystkim za plony, ale również za trud pracy ludzkich rąk, za współpracę, wytrwałość i nadzieję, która prowadzi nas przez cały rok. Dawniej dziękowano za żniwa, dziś coraz częściej także za owoce pracy w ogrodach, sadach i gospodarstwach, które choć może mniejsze niż kiedyś, wciąż mają ogromne znaczenie dla naszej codzienności i naszej tożsamości. Choć dzielnica Ostróg nie jest już miejscem tradycyjnego rolnictwa, to wciąż żyje tu duch wspólnoty, troski o ziemię i szacunku do pracy. Nasze ogródki, działki i przydomowe warzywniki to znak, że umiemy docenić to, co daje natura i że tradycja może iść w parze z nowoczesnością. Z tego miejsca pragnę serdecznie powitać prezydenta miasta Raciborza wraz z zastępcami, a także starostę powiatu raciborskiego oraz przedstawicieli wojska i policji.
Słowa uznania kieruję do wszystkich, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego święta. Dyrekcji Zamku Piastowskiego za gościnność i otwartość. Dziękuję również parafii Świętego Jana Chrzciciela i Radzie Parafialnej za duchowe wsparcie oraz nieocenione zaangażowanie. Składam podziękowania wszystkim firmom, instytucjom i osobom, które dołożyły swoją cegiełkę do tego, by ten dzień był piękny, bezpieczny i radosny. A przede wszystkim dziękuję Wam, mieszkańcy Raciborza, za obecność, za wspólne świętowanie, za uśmiech i serce, które zawsze potrafimy razem okazać, gdy spotykamy się przy tak ważnych okazjach. Niech ten dzień będzie nie tylko czasem odpoczynku i zabawy, ale również przypomnienie o tym, jak wiele możemy osiągnąć razem, z szacunkiem do tradycji, z miłością do naszej ziemi i z wdzięcznością wobec drugiego człowieka. Życzę wszystkim pięknego święta, dobrej pogody ducha, zdrowia i pomyślności. Szczęść Boże!
Wielkie brawa, bardzo dziękujemy za przemówienia i zanim pan prezydent zgodnie z obietnicą uda się z pomocą naszych przepięknie ubranych dzieci do państwa, aby wraz z chlebem podzielić się wśród mieszkańców i przybyłych gości, to jeszcze jedna ceremonia nas czeka, ponieważ takim zwyczajem jest, że zawsze w danym roku dowiadujemy się, kto będzie organizatorem dożynek za rok. A wiemy, że będzie to dzielnica Płonia i zapraszam przedstawiciela dzielnicy Płoni, pan Michał Stroka. Zapraszamy gorąco i serdecznie, panie Michale, na scenę. Panie prezydencie, ten drugi bochen chleba za chwilę wręczymy przedstawicielowi dzielnicy Płonia i tym samym stanie się jasne, że dzielnica Płonia będzie oficjalnie już ogłoszona organizatorem dożynek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wielkie brawa, proszę Państwa, dzielnica Płonia, organizator dożynek gminnych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Gratulujemy i zapraszamy do kilku słów.
Szanowni Państwo, z wielkim honorem i wdzięcznością Przyjmuję ten wielki dar, jakim jest chleb dożynkowy. Chleb to symbol dobro, dobrodziejstwa i dobrobytu. Oby nigdy go nam nie zabrakło. Korzystając z okazji, chciałbym zaprosić Państwa na dożynki miejskie, które odbędą się w przyszłym roku w dzielnicy Płonia. Postaramy się zorganizować wspaniałą zabawę oraz święto. A dzisiaj życzę Państwu udanej zabawy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i gratulujemy dzielnicy Płonia. Dzisiaj bawimy się i świętujemy Święto Plonów na Zamku Piastowskim w Raciborzu, w tak pięknym miejscu i pięknej scenerii, wierząc, że pogoda nam dopisze. Zgodnie z obietnicą teraz pan prezydent versus z naszymi tutaj przyjaciółmi w pięknie ubranych strojach ludowych uda się do państwa, aby przekazać ten tegoroczny chleb z tegorocznych plonów wśród mieszkańców, tak jak to obiecał. Zatem, panie prezydencie, drodzy starości, dziękujemy, że byliście z nami na scenie głównej, by otworzyć dzisiaj dzisiejszą imprezę dożynkową. A teraz, drogie kochane dzieci, weźcie drugi kosz i razem z panem prezydentem zapraszamy do mieszkańców miasta Raciborza.